Panko i zabawanko. Także.
K850 do naprawy jest.
A co myślisz? Płyta główna.
Nie wiem.
Jak nie wiadomo, o co chodzi.
On się włącza, tylko chyba wyświetla czy coś. A drugi się nie chce w ogóle włączyć, jakby brak miał zasilenia na płycie głównej.
Skanialagen.
O, witamy. To trzeba otworzyć. Trzeba otworzyć i zobaczyć, co tam jest. Wtedy wszystko będzie wiadomo, nie? Ale to i tak, zobaczysz płytę i nie wiesz, czy tam na
No.
Piotr Kowalski.
styku, czy na czym. Dużo zabawy, no szkoda, szkoda. Ale nie ma co.
Prostsza jest Nokia do naprawy już, bo wyświetlacz i gniazdo wymienisz, a w Sony Ericssonie to musisz odczepiać ten plastik od gniazda.
A, no to
Alicia.
wiesz. Teraz kiedyś, ale w sumie kiedyś to się łatwiej otwierało te wszystkie telefony, teraz to tylko niby to samo, ale jednak troszeczkę więcej tego wszystkiego tam jest, ale dalej to podobnie sobie to działa.
Kiedyś jeden telefon, kiedyś jeden telefon to starczał na 20 lat, a teraz dotykowe na 5 lat i do wyrzucenia.
Jedź na rok. <laughs>
No.
Nilp. Mohamed Abdulman Mohamed.
O, witamy nowe osóbki. Zaraz pomyślimy, co możemy dzisiaj, co możemy porobić ogólnie.
Ja swojego Samsunga skatowałem przez 5 lat, to jak się wyłączy, to nawet się nie da się później go się włączyć.
<laughs> No to tak, no to już jest chyba taki etap, wiesz, już końcowy, nie? Że już więcej nie wyciśniesz z telefonka. Ja zobaczymy, jak to zrobić.
No, ale
No mów mu.
mówi mi tak jeden z Filipin, Polak, co tam mieszka, żebym go przeczyścił tym klerem jakimś tym od wirusów.
Od grzybów może, bo nie, no ja. Blankiem? Nie. Od wirusów?
No.
Ale od grzybów.
Od wirusów, ten jak się ściąga, to wirusy są na Samsungach.
A, antywirusy są. A, to jest dobra. Nie obczoiłem grypsu, już jestem. Ale schiza, no.
Najlepsze telefony to są Sony Xperia.
Oj tak, zgadzam się, dlatego no właśnie mówię. Ta, taka, taka,
Ale w salonie, ale w sklepie ciężko dostać.
niestety już. No ale teraz już chyba,
Tylko można. No.
ale tak, Sony Ericsson K810, tak? Mówisz, to na to czekamy, nie?
No.
Rozpocznij transmisję na żywo. Czy to rozpocznij tak od razu? Jestem ciekawy teraz, jak działa transmisja na Facebooku, mordo.
A ty co kolekcjonujesz?
Nie mam żadnego takiego hobby, nie mam takiego czegoś, żeby kolekcjonować jakby jakichś zajawek. Ja w sumie mogę powiedzieć, że no, to mogę, nie. Kolekcjonuję wspomnienia. O, to mogę powiedzieć.
Aha. Ja kiedyś miałem pełno tazotów z chipsów i wydałem to za darmo, a teraz bym wziął od sztuki.
Ojoj. Nie no coś, no tak, bo to się nie myślało, nie? Za dzieciaka się nie myślało o takich rzeczach.
No.
Kto by pomyślał?
Ale teraz w tym roku dostałem na święta karty takie Pokémon do kolekcji, takie duże.
Wiem, wiem, o co chodzi.
Jeszcze nie otwarte są.
O to czekaj i rób opening. O tak.
Jeszcze są zafoliowane.
Wow.
Nie otwarte.
Tak, wiesz.
Trzymam ich, aż cena podrośnie.
Stream Elements. Uparty Piotr jest now live streaming no game.
Znaczy,
120 kart w jednym tym tubie.
o kurde. No to jest co otwierać. Wow. No to nie, to powiem ci tak z góry.
No.
Zostaw sobie na content tam właśnie swój tam na przykład, że o na przykład na koniec streama patrzymy jedną kartę, <laughs> albo nie wiem, albo otwieramy jakiś tam deck, czy jak to tam podzielone jest, nie wiem. To by było dobre. Dodamy.
Miałem filmik nagrać na YouTube'a, jak otwieram karty, ale trochę szkoda otwierać.
Znaczy no ty, znaczy otwierasz się po to, żeby
Zafoliowane. No.
3. Babadook.
zobaczyć, czy dropi ci lepsza karta, nie? Albo możesz sprzedać seta całego, jeżeli będzie już jakby niemożliwy do, nie wiem, kupienia, albo będzie bardzo rar do kupienia. Bo tak będzie, bo możliwe, wiesz, bo mogą przestać.
No. Jeszcze muszę sobie dokupić album, bo nie mam.
A
A taka jedna z Anglii, co tam pojechała z Polski do Anglii, to masz ze 20 albumów Pokemonów.
Sandra białe serce.
Różnych, nie?
Od najstarszych do najmłodszych. I ona tam płaciła po 200, po 300 funtów za jedną kartę.
Ja ci to no wiem, to te karty to są powalone.
Nawet też można być nawet i 10 tysięcy za jedną kartę Pokemonów.
Naprawdę. No. Tu się zgadzam. Dałem? Dałem to? Nie wiem, czy to dałem. Okej, jestem ciekaw, czy zadziała mi Facebook. Nie wiem teraz jak mam to sprawdzić, czy mi załączyło transmisję na Facebooku, ale nie wiem teraz, jak zobaczyć mój podgląd. Jak zobaczyć, że robię transmisję czy coś takiego. Transmisja. A, obecnie nie transmitujesz na żywo. Transmituję. Czyli może musiałbym przerwać może streama?